Kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was prawdziwą gratkę, a mianowicie cukrzycowy kalendarz adwentowy, który otworzę razem z Wami. Zaczniemy oczywiście od okienka numer 1, a w nim... Czy to jest to, co myślę? Tak. Glukoza w tabletkach o smaku kanapeczki z łososiem i kawiorem. Nie mogę w to uwierzyć, ale pod dziewiątką jest mus na hipoglikemię z płatkami złota, z prawdziwymi płatkami złota. Numer 20 dosłownie zaparł mi dech w piersiach. Jest to serter Dexcom z limitowanej edycji, wysadzany prawdziwymi kryształkami. Jestem w niebo wzięta. Dotarliśmy do końca naszego adwentowego kalendarza cukrzycowego i zobaczcie, jaka przepiękna zawieszka na choinkę znajduje się pod numerem.